Drogie dzieci, zapraszam was, wyjdźcie z ławeczek, przyjdźcie tutaj do przodu. Dobrze, czekajcie, może ja się... O, ja sobie tutaj też zejdę. Wczoraj przygotowywaliśmy się do spowiedzi i mówiłem na zakończenie, żebyście poduczyli się warunków sakramentu pokuty i pojednania. Jaki to jest pierwszy warunek? Wiecie na pewno.
Spowiedź szczera?
Coś jeszcze wcześniej. Wczoraj to robiliśmy właśnie. Widzieliście, że jak zacząłem mówić kazanie, to powiedziałem wczoraj i zamilkłem, bo powiedziałbym odpowiedź na wasze pytanie, na to pytanie. No, co takiego wczoraj robiliśmy przez całe kazanie? Jak się nazywa ten pierwszy warunek?
Rachunek sumienia?
O, bardzo dobrze, tak jest. Pamiętacie, omawialiśmy różne grzechy i to jest właśnie rachunek sumienia. A powiedzcie mi, za co do was przychodzą rachunki do domu?
Za prąd.
Za wodę. Za prąd. Za gaz.
Chciałem też powiedzieć za, za gaz.
Za ogrzewanie.
Za co jeszcze? Proszę.
Za jedzenie?
Za telefon, prawda? Za internet, nie? Też za jedzenie może przyjść, jak ktoś coś zamówi.
Za es em esy?
Tak, za es em esy. Dobrze. I słuchajcie, wolelibyśmy, chcemy te rachunki płacić, czy wolelibyśmy, żeby były niskie, żeby nie przychodziły? Jak to jest?
Żeby były niskie i żeby nie przychodziły.
Tak jest. Najlepiej tak by było, nie? No i podobnie też, wiecie, jak idziemy do spowiedzi, to wyjmujemy książeczkę do nabożeństwa i czytamy ten rachunek. I też byśmy chcieli pewnie jak najszybciej przeczytać, prawda? Jak najszybciej. Trzeba, słuchajcie, czytać tak dokładnie, powoli te rachunki sumienia, żeby wiedzieć, jakie grzechy mogliśmy popełnić, prawda? Teraz co jest drugim warunkiem?
Żal za grzechy.
Tak, dlaczego żałujemy za grzechy?
Dlatego, że się źle coś zrobiło.
Tak.
Na przykład popełniliśmy te grzechy.
Tak. A dlaczego później żałujemy? Jak na przykład kogoś okłamiemy, to dlaczego później żałujemy?
Bo nie chcemy iść do piekła?
O, bardzo dobrze, tak. Boimy się piekła, prawda? Co jeszcze? Podejdź tutaj, zapraszam.
Bo oddalamy się od Pana Boga?
Tak, bardzo ładnie, tak.
Boimy się diabła?
Tak, boimy się diabła, tak. Co jeszcze? Zobaczcie, jak coś źle zrobimy, to możemy tak łatwo spojrzeć komuś w oczy?
Nie, prawda? Uciekamy ze wzrokiem, no nie? Jak się z kimś pokłócimy, to możemy się z nim spotkać od razu? Różnie to jest, nie? Czasem pójdziemy, rękę wyciągniemy, czasem jest nam smutno, bo właśnie coś tam złego się między nami stało. Więc gdyby grzech bolał tak jak uderzenie młotkiem w palec, to byśmy go nie popełniali. Jak się przybija gwoździa młotkiem, to uważamy, żeby się nie uderzyć, prawda? I gdyby tak od razu grzech bolał, to byśmy nie popełniali. Zwykle, wiecie, konsekwencje grzechu przychodzą później, odczuwamy. No, niekiedy jak grzech wyjdzie od razu na jaw, to też się wstydzimy. Od razu przychodzi jakby kara za ten grzech. I teraz my żałujemy za grzechy, dlatego że boimy się potępienia. Nikt nie chce być w piekle, no nie? Wiecie, wy lubicie ludzi wesołych, prawda? A w piekle każdy jest smutny. Tak mówiła siostra Faustyna Kowalska. Napisała taki dzienniczek, tam jest pełno o Bożym miłosierdziu, ale też jest trochę o piekle, więc tak, każdy tam jest smutny, nikt nie żartuje. Jak ja byłem małym chłopakiem, to jak ktoś tam gdzieś sobie, pamiętam w towarzystwie, żartował, że o, jak pójdę do piekła, to będę do pieca podkładał. Z diabłem będę palił. Nie ma tam żadnej pracy, nikt nic nie da do zajęcia. Dalej, słuchajcie, nikt nie lubi, jak się ktoś na niego drze, prawda? Tak, nie lubimy huku, nie? A tam w piekle diabeł krzyczy na potępionych i są jęki tych ludzi. Dalej, nie lubimy cierpienia, prawda? A tam są niewyobrażalne męki. No i zobaczcie, tutaj nawet jak ktoś cierpi na ziemi, to ile to cierpienie trwa? Ile można chorować na przykład? Na, na jakąś chorobę, na, jak się człowiek przeziębi, ile choruje?
Tydzień.
Tak. Są czasem poważniejsze choroby.
Rok?
Można też chorować rok, dwa na różne choroby. Tak. I teraz zobaczcie, kolega jeszcze coś chce powiedzieć, chodź.
Miesiąc? Na przykład dwa miesiące?
Może być tak, ale słuchajcie, wy mówicie bardzo dobrze, miesiąc, dwa miesiące, tydzień, rok. Choroby się kończą, różne nasze cierpienia się kończą, prawda? A tam w piekle się kara nie kończy. Siedzi człowiek sto lat, wiecie? sto lat człowiek siedzi. Nikt tutaj z obecnych w kościele nie ma stu lat, nie? Siedzi człowiek sto lat i nie może stamtąd wyjść. No i właśnie święci mówili, że żałowali za grzechy, bo się bali piekła, a taka Teresa Wielka to mówiła i jeszcze dodawała, że żałowała za grzechy, bo Bóg taki dobry był dla niej, a ona go obrażała. My też jak ktoś jest dobry i mu coś zrobimy złego, to żałujemy, prawda? Co jest kolejnym warunkiem? Co jest kolejnym?
Szczera spowiedź.
A jeszcze coś wcześniej.
Mocne postanowienie poprawy.
Dobrze, chodź tutaj. Jak masz na imię?
Marcel.
Marcel, chodź tutaj. Wybierz jakąś dziewczynkę, która ma długie włosy, dobrze? Wybierz jakąś dziewczynkę. O, masz blisko siebie, zobacz. O, dobrze, chodź tutaj. Jak masz na imię?
Zuzia.
Zuzia i Marcel, chodźcie o tutaj, stańcie sobie o tu wyżej. O, zdejmiesz czapeczkę? Dobrze, dzięki. Kto jest silniejszy, chłopcy czy dziewczyny? Kto? Dobrze, zobaczymy. Damy pierwszeństwo, damy Zuzi. Zuziu, podniesiesz się za włosy do góry? Spróbuj, tak, ja się odsunę, żeby nie... No spróbuj. Idzie coś czy nie?
No idzie. No.
Można się podnieść za włosy do góry?
Można.
A co nam przeszkadza w tym?
Mm.
No.
No nic.
To Marcela spróbujemy. Marcel, podnieś się za włosy.
Nie da się.
Nie da się. A co przeszkadza?
Grawitacja?
Tak, bardzo dobrze. Jest grawitacja, nie? Zobaczcie. Tak jak my za włosy nie możemy się podnieść sami, tak samo nie poprawimy się też sami. Potrzebujemy... Już dziękuję wam, Zuziu. Zuzia się nauczyła, że jest siła grawitacji, także dobrze. Więc słuchajcie, tak jak my się za włosy nie możemy podnieść, patrzcie, ja już nie mam włosów, nie ma się za co podnieść, nie? To tak samo my o własnych siłach się nie poprawimy. My oczywiście coś robimy sami, albo ktoś nam pomaga. Jak przeszkadzamy w szkole, to co pani robi? Przesadza nas, prawda? Jak ktoś z kimś by nadużywał alkoholu, no to się ma nie spotykać. Jak ktoś z kimś by kradł, to ma się z nim nie spotykać. Jak ktoś na przykład miałby jakieś rzeczy, które mu pomagają w grzechach, to też trzeba mu je zabrać, albo on sam musi je zostawić. Na przykład jakby ktoś miał procę, szyby by wybijał, nie? To trzeba mu zabrać te proce. I też, widzicie, my trochę robimy sami, ale o własnych siłach się nie poprawimy, dlatego też pomocy Boga wzywamy, pomocy Boga. W Dziejach Apostolskich jest napisane, że jak się ludzie nawracali, tacy ludzie, którzy się magią zajmowali, to te księgi palili. A te książki były dużo cenne dawniej, dużo warte. No i palili te księgi na znak nawrócenia, że już w diabła nie wierzą. Dalej słuchajcie, jest szczera spowiedź. Jest szczera spowiedź. O co chodzi w tym warunku?
Chodzi o to, że jak się spowiadać, to nie można kłamać.
Tak, trzeba wszystko powiedzieć, nie? Wiecie, teraz to są takie sklepy, że się wchodzi do sklepu i się wybiera towar, prawda? Ale dawniej były takie sklepy, gdzie lada była.
I jak myślicie, by ktoś przyszedł i by powiedział tak do, w sklepie, poproszę coś do zjedzenia, to pani by zrozumiała? Nie, prawda? Nie zrozumiałaby. Mówiło się konkretnie, poproszę chleb, kiełbasę, masło i tak dalej. Tak samo jak my przychodzimy do spowiedzi, to mówimy konkretnie. Na przykład nie mówimy zgrzeszyłem przeciwko piątemu przykazaniu, tylko mówimy na przykład gniewałem się, uderzyłem kolegę. Konkretnie nazywamy, prawda? Tytułem takiego żartu wam powiem, kiedyś taki pan przyszedł do spowiedzi i mówi tak, że jadł serdelki w piątek, pacierza nie odmawiał, z sąsiadem się kłócił, sznurek mu ukradł, żonie nie pomagał, dzieci nie pilnował, pacierz opuszczał. No i ksiądz mówi, słuchaj, święta idą, to trzeba pomagać żonie. Dalej mówi, a czego z tym sąsiadem się pokłóciłeś? Czego mu ten sznurek zabrałeś? To jakiś duży sznurek? Mówi, no długi taki. A gruby? Cienki? Mówi, gruby. A może coś na nim było? Mówi, krowa sąsiada na nim była. Więc słuchajcie, jak się idzie do spowiedzi, to trzeba wszystko powiedzieć, prawda? Wszystko mówimy dokładnie. Czasem, wiecie, ktoś się wstydzi powiedzieć grzechów, no nie? Ale czasem są zaskakujące ludzkie historie. Taki ksiądz, który w czerwcu skończy dziewięćdziesiąt siedem lat, dużo, najstarszy ksiądz naszej archidiecezji, opowiadał mi, że jak on był proboszczem, był dziekanem też, to wtedy były takie misje, tak jak my mamy teraz rekolekcje, to były misje i misjonarz głosił kazania z siedem dni czy osiem, osiem. I słuchajcie, patrzy, taki mężczyzna siedzi i tak się trochę krępuje pójść do spowiedzi. Więc go zachęca i mówi, to niech pan idzie do misjonarza. A on mówi tak, nie pójdę do misjonarza. A dlaczego? Bo ja nie byłem, i tu posłuchajcie, mówi tak, ja nie byłem czterdzieści sześć lat u spowiedzi. I co ten misjonarz sobie pomyśli o mnie? I dodaje tak, a z księdzem, proboszczem to się dogadam, mówi. I poszedł do swojego proboszcza. By się wydawało, że jak tak długo nie był, to by gdzieś chciał pojechać, gdzieś na boku, prawda, pójść, żeby nikt go nie znał. A on wolał do swojego proboszcza. I my też czasem wstydzimy się wyspowiadać, bo może ksiądz nas zna, ale słuchajcie, my też popełniamy grzechy. Jak w waszym wieku byliśmy, popełnialiśmy grzechy i dalej popełniamy. I cieszymy się, jak ktoś szczerze się wyspowiada. I ostatni warunek, zadośćuczynienie komu?
Panu Bogu i bliźniemu.
Tak. Więc jak się pokłócimy, to co trzeba zrobić?
Przeprosić.
Jak coś zabierzemy komuś?
Oddać.
Jak coś zniszczymy komuś?
Naprawić.
Tak. Bardzo dobrze wiecie. A zobaczcie, na przykład taki grzech plotki, nie?
To tak jakbyśmy powiedzieli coś nieprawdziwego, tak jakbyśmy wzięli poduszkę z piórami, rozprulibyśmy ją i te pióra by się po, rozleciały po Łęcznej. Jakbyśmy wszyscy poszli zebrać, zebralibyśmy te pióra? Z wami jest tak jak w Ewangelii. Jedni tak, drudzy nie. Jak myślicie, zebralibyśmy pióra?
Nie.
Raczej nie, prawda? Byłoby trudno. Słucham? Tak, wiatr powieje daleko, nie? I trudno pióro złapać. Pióro jest leciutkie. I tak samo się z plotkami dzieje. A zadam wam taką zagadkę. Trudna będzie zagadka. Zobaczcie, na przykład ktoś kiedyś na początku dwudziestego wieku, czy po wojnie drugiej światowej pracował w jakiejś fabryce. No i budował dom. I chciał tam jakieś śrubki wziąć, bo mu pasowało do tego domu. Nie mógł tego zrobić, nie? Ale go skusiło, ukradł te śrubki. Zabrał parę śrubek, coś tam jeszcze, jeszcze. No i teraz ta fabryka już nie istnieje, wiadomo. Ale wyrzuty go na stare lata wzięły. Ma już umierać i się zastanawia, jak tu naprawić to teraz i jaki byście pomysł dali.
Poprosić rodzinę, żeby tak przywołali, nie, zaprosili księdza do szpitala.
No tak, żeby się wyspowiadać, to tak, jak mu się to przypomniało. A jak może zadośćuczynić za to?
Na przykład odkupić te, te śrubki, co ukradł?
No tak, tylko jak ta fabryka już nie istnieje, nie? To jak tu zadośćuczynić? Trudne pytanie jest. No.
Oddać do sklepu albo oddać dom.
No tak, ale sklep ma kto inny, nie?
Eee, zmieniam zdanie.
Podzielić się z innymi.
Słuchajcie, to jest trudne pytanie, opuśćcie rączki. To ja wam powiem. O, kolega może coś wymyśli, no.
Wyznać, wyznać księdzowi grzechy?
Bardzo dobrze, tak trzeba zrobić, nie? A oprócz, bo zobaczcie, yy, mówisz wyznać księdzu grzechy, nie? Ja przychodzę do ciebie, zabrałem ci sto złotych, nie? Nie? Zabrałem ci stówę i poszedłem o tu księdzu wyznać, że się wyspowiadałem. No i co? Ty chcesz, żebym ci oddał to stówę, nie? Tak?
Tak.
No. Więc ja muszę zadośćuczynić, oddać ci to stówę muszę, nie? I teraz zobaczcie, musi być zadośćuczynienie. I teraz jak ja na przykład bym zabierał z jakiejś fabryki, a ta fabryka nie istnieje, to wam podpowiem, bo to jest trudne pytanie. Otóż pisze u świętego Jakuba, że miłość zakrywa grzechy. Czyli trzeba jakąś kwotę pieniędzy oddać na jakiś szlachetny cel inny i Pan Bóg to przyjmie. Na przykład komuś choremu, komuś biednemu, potrzebującemu dać. Rozumiecie? Trudne to było, nie? Więc pamiętajcie, że za grzechy też trzeba zadośćuczynić. Trzeba, kolego, jak ty masz na imię?
Mateusz.
Mateusz, stówę ci trzeba oddać, nie tylko się wyspowiadać, tak?
Tak.
No i zakończmy tym optymistycznym akcentem. Powróćcie teraz do rodziców, powolutku i wstaniemy do modlitwy wiernych.